Hit kolejki dla Rakowa, Pogoń Szczecin najlepsza drużyną na wiosnę oraz festiwal remisów na zapleczu Ekstraklasy. Zapraszam na aktualizację rankingów w polskiej piłce. W Ekstraklasie na walentynki dostaliśmy prawdziwy hit, który cała piłkarska Polska hucznie zapowiadała. Kibice obejrzeli w Poznaniu aż 3 bramki, chociaż tylko jedną uznaną. Raków zasłużenie wygrał 1-0 i zbliżył się w tabeli ligowej do lidera na 1 punkt. Częstochowianie przełamali się w idealnym momencie. To pierwsza ligowa wygrana od 30 listopada. Ważny był to mecz również dla ogólnokrajowego rankingu. Obie drużyny od lat w Polsce dominują, więc też liderują razem z Legią w rankingach. Raków tym zwycięstwem powiększył swoją przewagę nad trzecim Lechem. Pech Lecha polegał też na tym, że w przeciwieństwie do poprzedniej kolejki w tej liderzy nie zawodzili. Legia pokonała Puszczę 2-0, Jagiellonia Motor Lublin 3-0, a Pogoń Szczecin Stal w Mielcu 2-1. Nawet Górnik Zabrze powrócił na zwycięską ścieżkę po wyszarpanym zwycięstwie z Radomiakiem. Jedynie Cracovia zgubiła punkty, ale Pasy nie potrafią już wygrać od 3 listopada. Cracovia wtedy w 14. kolejce pokonała Lechię Gdańsk, aby następnie przegrać 2 mecze z rzędu, a teraz zremisować kolejne 5. Ten ostatni remis w piątek u siebie z Koroną uratowała po bramce Sokołowskiego w 90. minucie. Ale mimo tych słabych wyników Cracovia wciąż zalicza się do czołówki. Aktualnie mamy 3 drużyny wspólnie liderujące lidze oraz 4 kolejne w peletonie goniącym. Różnica pomiędzy 7. a 8. miejscem zrobiła się na ten moment dość wyraźna. Patrząc na środek tabeli musimy przywołać bardzo ważny mecz GKS-u Katowice z Piastem Gliwice. Po pierwsze był to mecz najlepszych drużyn poza Pogonią Szczecin po przerwie zimowej. Po drugie było to spotkanie drużyn aspirujących do dołączenia do wspomnianego peletonu goniącego czołówkę. I w końcu po trzecie, był to mecz aktualnie drugiej i czwartej siły województwa śląskiego. Mnóstwo podtekstów, prawdziwe derby i niestety mierne widowisko. Wynik 0-0 nikogo nie skrzywdził, dał obu drużynom kolejny punkcik w walce o stabilną pozycję, ale też nie poprawił znacząco sytuacji. Drużyny ze środka tabeli raczej przegrywały. Tutaj warto podkreślić czwarty mecz bez porażki Korony Kielce, ale też słabą dyspozycję po przerwie zimowej Radomiaka i Widzewa Łódź. Zwłaszcza Radomiak po przebudowie jest w bardzo złej sytuacji. Na dole tabeli swoje mecze wygrały Lechia i Śląsk i o ile w przypadku Śląska to nadal długa droga i wciąż mało prawdopodobna do uratowania ligi, o tyle Lechia już zrównała się z Radomiakiem punktami.
Lechia zdaje się, że gra wszystkim na nosie. Ekstraklasa nie dość, że znowu nie ukarała jej za problemy finansowe, to jeszcze uratowała ją, robiąc przelew ze swoich środków do wierzycieli z Chorzowa. Sytuacja sama w sobie jest patologiczna, chociaż z drugiej strony, co włodarzom ligi zostało? Wyeliminowanie z klubu z ligi i płacenie odszkodowań m.in. telewizjom? No i przy tym całym zamieszaniu Lechia zdobywa 7 punktów w trzech pierwszych meczach po przerwie. Właśnie Radomiak może czuć się w tej sytuacji najbardziej oszukany. W rankingu w tym tygodniu drużyny nie zmieniały swoich pozycji. Zmieniły się jedynie różnice punktowe, zwłaszcza w okolicy Lecha, który jako jedyny z czołówki przegrał. W miniony weekend do ligi powróciła też pierwsza liga, chociaż zdaje się, że niska temperatura wpłynęła na zamrożenie ligowej tabeli. Spośród 9 meczów aż 7 zakończyło się remisami, a 2 pozostałe zwycięstwami gości. Pierwsza liga przyzwyczaiła nas do tego, że niemal każdy może zdobyć punkty z każdym, ale na 7 remisów w kolejce mało kto by postawił. Dzięki temu nawet drużyny, które swoje mecze przegrały, czyli Wisła Kraków i Warta Poznań, niewiele straciły. Zyskali sporo natomiast dwaj zwycięzcy, Znicz Pruszków i GKS Tychy. Dla GKS-u Tychy, licząc końcówkę poprzedniej rundy, to już trzecie zwycięstwo z rzędu i siódmy mecz bez porażki. Jeżeli pozostali nagminnie będą tracić punkty, to Tyszanie mogą nadrobić straty do pierwszej połówki tabeli. Zwłaszcza, że następne 3 mecze zagrają z drużynami będącymi za ich plecami. Znicz natomiast zbliżył się do strefy barażowej. Jeśli chodzi o klub z Pruszkowa, to z perspektywy awansu o nim mówi się najrzadziej, ale na pewno podwarszawska drużyna będzie walczyła o jak najlepsze miejsca do końca. W rankingu w tej sytuacji ciężko mówić o awansach. Nie pozostało więc nam nic, jak czekać tylko na kolejne rezultaty i na to, aby pierwsza liga wróciła tak naprawdę. Jako jeden z ciekawych faktów podkreślający dobry wynik Znicza wspomnę, że Znicz niemal wyprzedził drużyny, które jeszcze kilka lat temu były dla niego nieosiągalne. Dzięki stabilnej pozycji i nawet poprawie wyników Znicz lada chwila może znaleźć się przed Chojniczanką i Sandecją na 34. miejscu. Oczywiście wiemy, że Sandecja przeżywa aktualnie wielki kryzys i będzie spadała jeszcze niżej, ale nie zmienia to faktu, że w naszym rankingu Znicz aktualnie zajmuje swoje historyczne szczyty. Tymczasem z radością spoglądamy na kalendarz, ponieważ już za półtora tygodnia wraca druga i trzecia liga. Nie możemy się doczekać. A dzisiaj już dziękuję za waszą uwagę oraz zapraszam na czwartek na kolejne zapowiedzi tego, na co zwrócić uwagę w kolejny weekend. Kłaniam się i do usłyszenia.